Rzecz. Tu chodzi o poziom, że ja już osiągnąłem taki poziom, że mi zależało na jednej osobie, na jednej dziewczynie, na stałym związku, ale przewartościowałem to wszystko. <laughs> I najwidoczniej może się nie nadawałem do tego normalnego związku, chociaż starałem się jak mogłem. I tu chodzi o to, że dlatego już wolałem sobie kurwa zostać niż jechać na jakieś bladzie, zostać w domu i, i wygruszyć się normalnie. Zbić ciśnienie. Właśnie. Niż latać po jakichś tam rozwiozłych nałożnicach i korzystać z ich usług. Jeszcze płacąc, to gdzie do chuja? Nawet jak ktoś za mnie płacił, to, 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 to tym bardziej nie chciało mi się lecieć. No, nawet jak za darmo mówię, to chyba że sam chciałem, tak? Ale to w innych okolicznościach, nie tak, nie w takich, nie. W sensie zapłacić za usługi takie właśnie, że nigdy, ale gdzieś tam zabrać dziewczynę na kolację i za nią zapłacić, tak. To wszystko. Dziękuję. Więc tu chodzi o to, że bo tam mówią, o tak, kurwa, ty ruchaczu, kurwa, konia waliłeś. Tak doszedłem do takiego poziomu, że już nawet mi się nie chciało ruchać. Jak miało być takie zwykłe zezwierzęcenie, pieprzenie się, czy nawet ruchanie gdzieś tam po towarze. Po co? No właśnie. To przechodzisz po jakimś czasie, jak tego jest tak mnóstwo i liczysz na wyższe uczucia, na miłość. I tego szukasz. No. I to tyle, kurwa. Ale się kurwa najarałem, ja pierdolę. Dobra, jeszcze coś do prowadzącego Boxdela i do tego frajera z papierami. <laughs> Musiałem. Ryk głodnego jelenia to nie był, ale taki. E, spod, to był bąk typu spodnie z trąbką. <laughs> Jeszcze jedną rzecz tym mało przytomnym osobom, które, które twierdzą, że jestem taki zły i powinienem wykasować ten film z dzieckiem. Słuchajcie, kiedyś moja córka będzie miała możliwość obejrzeć ten film, bo to jedyna moja pamiątka, i zobaczy, jakim złym ojcem byłem i sama sobie oceni sytuację. A wiadomo, że lata lecą, czas zapierdala nieubłaganie, więc mała będzie mogła zobaczyć. Dzieci dużo rozumieją, więc nawet jak już będzie miała te lat jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, już nie mówiąc później, to będzie miała czysty obraz tego, co się stało. Więc tak, To wygląda. I taka jest prawda. Ja idę spać. <laughs> Kurwa. Ja pierdolę, nie, nie mogę tego zrozumieć. Dlaczego? Bo ja nie widzę innego wytłumaczenia. Ona sama w to musiała uwierzyć. No bo ja nie widzę innego, to, kurwa, żadnego wytłumaczenia nie znajduję, poza tym, że strzeliła jej głowa przez te sytuacje, do których sam doprowadzałem. No i ona twierdzi, że, <laughs> że no, uwierzyła w to. Uwierzyła w to wszystko. Ale to, że ona się zwąchała z tą Lenką, gdzie kurwa, w ogóle jak mogła być zazdrosna o tą Lenkę? Później się zwąchała z tą Lenką, nawet chodziły gdzieś tam razem na balety i nagle na samym końcu już, bo ja je poznałem, przecież ja je obie poznałem ze sobą i nagle na końcu samym one dwie przeciwko mnie. Po dwóch latach, ponad. No, nieźle, co? Zajebiście wręcz, bym powiedział. Dobranoc. Nie mogę kurwa zasnąć, bo przewija mi się na TikToku ten frajer z papierami, krzywdzicielka, aferzystka i ten drugi pedofil, krzywdzicielka, aferzystka, gdzie chcieli mi krzywaka zrobić. Tego pierwszego to nie lubię już od tej afery z Łódzką, co napompował tą aferę tak, że nie wiadomo czego mu tam nie robili, a tak na dobrą sprawę nic mu nie zrobili. No ale wiadomo, że mało tego, że pisku było co niemiara, piszczał, gdzie tak na dobrą sprawę klapsa dostał i piszczał, piszczał i, i chłopak by dostał za niego gruby wyrok, jakby, jakby nie odpiszczał. Jeszcze ja chodziłem i dyplomatycznie próbowałem z nim załatwić, mówiłem mu, że do wesela się zagoi, żeby on tam już nic nie robił, bo on tam latał po policjach i oskarżał wszystkich, jak za mało lata, jak się pierwszy raz to zje. I oni gadają teraz, że ktoś im dokucza, że ktoś jego, tego, tego bydlaka z, z otwartą dupą, z papierami.